O tak, ładna. Kurde, nalazłem się tyle, naprzedzierałem się po krzaczorach. No i zobaczcie. Nie wiem, może parę razy rzucę. Patrzyłem aplikację, nic nie pokazywało. Jeszcze muszę zacząć teraz obserwować radar burz. Może pójdzie jakoś bokiem, ale... O. Ale czarno to widzę, idę. Jeszcze mi zostało tutaj ze 150 metrów do miejscówki. Może jakoś parę razy rzucę. Chociaż woda przybrała. Może tutaj na wejściu coś będzie atakować. Teraz ta ryba tu powinna wchodzić na starorzecze. Może ten boleń w końcu się pokaże. Chyba nie będę ryzykował, kurde, bo... Naszedłem się, naszedłem. Gówno z tego. O tak, ładna. O, winęła się, kurde. Ciężko będzie. A, chyba się odwinęła. No, w nurcie silna. A to liczyłem właśnie, że Że teraz właśnie przy tym przyborze. O kurde, ale połknęła. Matko jedyna. Udało się odhaczyć na szczęście. Kurde. Szybko tylko zmierzę. A, 60. I wypuszczamy. Sypu się na... A, dobrze. Wszystko w porządku. Bałem się, że po takim połknięciu to kurde, że już jak skrzela złapie, to już ciężko jest naprawdę ją uratować, ale na szczęście udało się. No i dobra. Kurde. Naprawdę strach. No, ciekawe czy jedna, czy może więcej trochę. Nareszcie trafiła się nagroda za wytrwałość. Miałem kilkanaście wypadów. No ale powiem wam szczerze, że dawno takiego roku rozpoczęcia słabego nie miałem. Trafiło się tam parę, ale ryb, ale ciężko to nazwać jakimiś rabkami, boleniami, takie przedszkole. Wrzucę wam tu parę takich ujęć. Nie, nie o to mi chodzi, kurde. Zmykaj. I po co ci to było? Po co? No. Następny bolonek? No tak. Ojej. Zmykaj, kurde, zmykaj.
No i nareszcie, nareszcie się trafił. Na przyborze właśnie dla początkujących boleniarzy to mam taką radę właśnie, żeby szukać takie miejsca ze spowolnieniem, gdzie woda kręci, gdzie może się schować drobnica. No wiadomo, że za drobnicą idzie boleń. Dobrze, jak jakieś trawy są w pobliżu. No, tu jest właśnie taka ta miejscówka, o której mówiłem. Tam ten nurt idzie. A tu jest takie spowolnienie. I teraz dla tych ryb właśnie na przyborze to takie miejscówka do odpoczynku. O, siedzi. Myślałem, że zawad. Ale powiem wam, coś pięknego jest. A, dziwnie to chodzi. No, pokażę się, co to jest. Rapa chyba, ale o, ta będzie ładniejsza. Chociaż może nie, ale no chodź, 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 chodź. Większa ta. Już jak podbierak nie chciała wejść, to już większa jest.
Dobra. Odczepiamy. Tylko ułożyć tu gdzieś tę wędkę. O, no spokój, spokój, spokój. Już się zaraz szybko wypuszczę. Tylko zmierzymy. Nie wiem, czy widać. No, takie 66. Już ładnie jest. Ostatni uśmiech dla kamery. Tak, pięknie. Dobra, idziemy wypuszczać. A, poszła. Pięknie, dobra. Nawet, op, nie pochlapała. Zobaczę, może jeszcze jakiś jeden bolonek patroluje tutaj okolice. O, <laughs> tym razem zawad. Wtedy myślałem, że coś przywadziłem, okazał się boleń, ale no. Zobaczcie sobie na takiego woblerka Dorado. <laughs> Gdzieś tam w którymś chyba filmie mówiłem, że wykupiłem tutaj u nas w sklepie wszystkie, co miał. Cena była dobra, a sprawdza mi się to. Z czystym sercem mogę polecić. Nie jest to żaden odcinek sponsorowany, no ale to mogę Wam polecić tą przynętę. Dobra. Tak jak mówiłem, według zasady. Parę rzutów i trzeba iść dalej. Tam jeszcze jest, jeszcze tam takie spokojniejsze miejsce. Następne. Także jak burza raczej przeszła, to spróbujemy.
No i zobaczcie sobie, no. A już miałem jechać. <laughs> Kurde. Nie no, dzisiaj jest super dzień. Chodź do mamusi. O! Następna 60. O, pięknie się wypięła. Hopa! No nie, dzisiaj to jest dzień konia. No. Ile ty masz? No wydawało mi się, no tam jest równo, zobaczcie sobie, takie 62. To jednak w nurcie, to jednak myli. Dobra. Idę cię wypuszczę. Pięknie. Podziękuję ci za piękną walkę. Dobra. Ale bym się nie spodziewał, proszę cię. Proszę was to. No ale mówię, każde nawet małe spowolnienie to... A. I to jest najlepsze. No to już trzeci raz. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym filmie. <laughs> Już teraz naprawdę nigdzie nie zahaczam. Jadę do domu.